Make, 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 make the ground shake.
Estoy cantando.
Promotion. Go, man. Knife will be the night for the, the Biceps review! Yeah! Yeah! Stop track, baby! Valve! Boo! No, come on, my friend! C S G O, that is how doing in the Poland opening the night, baby! Woohoo! Tarzan is a Tarzan, my friend. I told you, my friend. If I go to the real music for real man, it will be there. Yoo-hoo, baby!
Estoy cantando.
Kluczyk, otwórz pojemnik, nie bij. Popatrzę, otwieram.
Da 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 da. It's the one and only D O Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da.
Jest kosa! Kosa! Jest! Jest, kurwa, mam kosę! Mam ko... No! Mam kosę! M dziewięć magnet! Mam kosę! Mam kurwa kosę! Oplułem się! Mam kosę! Mam kosę, czyku!
Orgazm. Orgazm.
Tak. Taką niebieską mam!
Wow.
A ja z fajką otwieram jak taki kurwa bamber jebany, jakbym świnię oprzątał chwilę temu. Mam kosę! A jaka piękna!
Estoy cantando.
Dobra, to lecę na Huntsmana pierw, używam klucza za trzy, dwa, jeden, kosa! O kurwa! Kosa! Kosa!
Nie wierzę, nie wierzę.
Kurwa! Boris!
Naprawdę?
No serio!
Nie
Nie gadaj! Przeczułem to! Kurwa!
Serio? Mamy
kosę! Nie! Bez jaj! Bez kurwa jaj! Nie, nie robię to chuja! Ej, kurwa, bez jaj! Bez jaj! Bez jaj, Patrz, pokaż W końcu!
co? Pierdolę to.
Estoy cantando.
Wybierasz którąś, wybierz sobie, którą chcesz. To, wiesz, to są wszystkie takie same niby, ale wiesz, to ludzie wierzą, że jest taka magia, że którąś wybierzesz, to jest lepiej. Teraz użyj klucza. I to. To. To masz trafić. Znaczy nie klikaj to, masz tylko to.
Co jest? Boże! Boże, pierwszy raz kosa! What the fuck? Nóż, nóż, what the shit? What? What? Boże!
Boże! What the fuck? What? Jest! Ja pierdolę! Ja pierdzielę, to jest, wiesz, ile to kosztuje? Pierwsza skrzynka! Pierwsza skrzynka! Pierwsza skrzynka! Patrz, co się dzieje!
Estoy cantando.
Dobra, lecimy, kolejna skrzynka. Może to jest różowy opening, może to jest niebieski opening, moi drodzy i... Jest! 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 Tak jest, moi drodzy, tęczowe utwardzenie! Jest! Pasza, daj na mordę! Pasza! Pasza pomógł, moi drodzy, jest! Tęczowe utwardzenie!
Estoy cantando.
Jak zwykle mo- moi znajomi ordy, ordynarne żarty tutaj wyprawiają. Nie, nie rozumiem zupełnie tego poczucia humoru, jest, jest kompletnie według mnie jakby nietrafione, ale to oczywiście myślę, że jak najbardziej powinniście zostawić pozytywny komentarz pod tym filmem. Zobaczymy sobie zaraz, co tutaj wypadnie. E, dzień dobry! Dzień dobry! Mamy to! O, panie złoty! Ze StatTrakiem, kurwa!
Kurwa, jesteś moim Bogiem!
Brawo, Brawo, Jaka jakość? Fa- Factory New, kurwa!
Zajebiście!
Jebany ma milion wyświetleń!
Milion wyświetleń!
Brawo, A nie, a nie, bo wygląda jak zatyczka analna. Przepraszamy, kończymy odcinek, cześć.
Estoy cantando.
Dzisiaj we wróżbie wyleciał na meczu Virtus Pro z, z T S M-em. Jest, kurde, tak jest, kosa, tak jest! Doppler, bayonet, kurde, taki, taki prawie jak mój. Ja pierdzielę. Factory New Bayonet Doppler! Hell yeah! Tak jest! Kosa! I mówiłem, że nie będziecie się ze mnie śmiali. Mówiłem, kurde, że będziecie się śmiali. I macie teraz, co? No nie grotto, gówno! Doppler dla mnie! Iha!
Estoy cantando.
I, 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 i to, to już z innej skrzynki, dobra. Następna. I co, i co, i co, i co, i... Oluju! No szławcy!
Jak chuj, że kosę mamy, kurwa. Pierwsze otwieranie skrzynek i kosa. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. No nie wierzę. <laughs> Kurwa pistachio, jak to powiem graczowi, to będzie go dupa bolała, ale chuj, zajebiście. Nóż łowcy nam poleciał. Śnieć. No kurwa, jak kosa to kosa, tak? Jak kosa to kosa, nie wiem ile warta, zobaczymy po odcinku, ale ważne, że kosa, bo słyszałem, że nieważne co ci leci, jak leci kosa, to jest zajebiście, nie? To jest zajebiście, nóż łowcy, pięknie, pistachio, kurwa, Gigi Amarozo. Gigi Amarozo w chuj, naprawdę, podoba mi się to, podoba. Ta, taki drop mi się podoba, tak, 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 tak jest zajebisty. To może być, tak możemy grać.
Estoy cantando.
Spokojnie, mamy jeszcze cztery szanse, cztery szanse na to, żeby się wzbogacić, cztery szanse, żeby...
I to, co zobaczył przed swoimi zbrązowiałymi od nadmiaru gówna oczami, nie było gównem.
Mamo, kupuj wszystko, co drogie!
Son las tres de la mañana y estoy en tu ventana.
Wiedziałem, żeby tu nie, to się nie...
A few moments later.
A wiedziałem! A wiedziałem! Otworzyłem dziesięć skrzynek, a wiedziałem, żeby kupić te pięć.
Estoy cantando.
Skrzyneczka ósma, czyli przedost... ósma, przedostatnia. Ja bym chciał tego U S P mimo wszystko, jest zajebisty, strasznie.
Kurwa kosa! Ja pierdolę!
Jest! Anal, analny zatykacz.
O Boże, jakie... Jakie to jest gówno!
No ale kosa! Ale się trafiło.
Boże.
Dobra.
A ja mamy nową kosę, czekaj.
Po ile ona chodzi tak właściwie?
Lekko używana, uwaga. Ile? Ja w ogóle, kurwa, jakie to gówniane jest. Ile to kosztuje?
Chujowe, ale czekaj, bo cena. O, w dupę.
O kurwa, zajebiście!
Ile? trzysta sześćdziesiąt euro?
No to wszystko są z dzisiaj, ale zobacz. Ale dobra cena.
Estoy cantando.
Eee, dobra, zobaczmy, co tu ciekawego dropnie. Mam nadzieję, że to będzie coś dobrego. Awka znowu wy... Kosa! Kosa! Kosa dro... Nie wierzę! Nie wierzę. O, bajon! Kurwa, nie wierzę! Nie, nie wierzę! O, fa... O... M dziewięć Bayonet Doppler, czajcie to, oh my... O nie! Oh fa... Oh my fucking god! Oh shit!
Estoy cantando.
Otwieramy dalej. Chroma case'ik. Druga skrzyneczka, zobaczymy, co tu da ofensywnie. M.
Kurwa, w końcu! W końcu! W końcu! W końcu! W końcu! W końcu! <laughs> Kurwa jest!